Cześć kochani, witam serdecznie w filmiku o ulubieńcach maja. Mam Wam do pokazania w większości kosmetyki do pielęgnacji i tym razem zaczniemy od paznokci, ponieważ moje paznokcie już doszły do takiego stanu na szczęście, gdzie normalnie mogę je malować i jest coraz lepiej, teraz tylko sobie rosną. Także zaczynając od paznokci, odkryłam dwie rewelacyjne rzeczy do ich pielęgnacji. Przede wszystkim krem do skórek. Nigdy w życiu lepszego nie używałam. To jest po prostu dla mnie magia. Magia. <clears throat> Ten krem działa nawilżająco, działa kojąco, leczy wszelkie, łagodzi wszelkie pęknięcia, podrażnienia. Jakby dosłownie zlepia popękane skórki. Jest po prostu cudowny. To jest krem z Diora. On się nazywa Creme Abricot. Ma taki owocowo-pudrowy zapach. Jest niesamowicie gęsty. Jest bardzo taki, on jest trochę jak guma do włosów. Bardzo mało go używam, jedynie na noc, ponieważ jest właśnie taki dość tłusty i gęsty. Natomiast słuchajcie, ja w życiu nie miałam tak pięknych, tak zadbanych skórek jak używając tego kremu. Jest dla mnie po prostu fenomenalny, w życiu lepszego nie używałam. No niestety jego cena jest dość odstraszająca, ale no tak jak mówię, używam go niedużo i tylko na noc, zresztą tak ulotka także podpowiada. I jest naprawdę, naprawdę fenomenalny. Druga rzecz to jest baza do paznokci pod lakier, będąca odżywką. To jest Douglasowska Be Strong Nail Hardener. Czyli generalnie taka baza, odżywka utwardzająca. Natomiast ona nie zawiera formaldehydu, co było dla mnie bardzo ważne, ponieważ on bardzo drażnił moje paznokcie jednak. Więc znalazłam jedną jedyną odżywkę chyba utwardzającą, która go nie zawiera. I jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Jest naprawdę świetna. Bardzo fajnie paznokcie się po niej zachowują, są faktycznie twardsze, ale nie są takie wysuszone na wiór, tylko zachowują swoją elastyczność, co jest bardzo ważne, żeby paznokcie po prostu rosły i nie pękały, więc bardzo jestem z tego zadowolona. I dwa kolory, których najczęściej używałam w minionym miesiącu. Pierwszy to jest kolor z Golden Rose. To jest przepiękny kolor pomiędzy fioletem a niebieskim. No prześliczny, bardzo, bardzo mnie te lakiery pozytywnie zaskoczyły wysoką pigmentacją, nie robieniem smug żadnych, bardzo wygodnym do aplikacji pędzelkiem.
I tylko jedna, z racji tej pigmentacji dobrej i dobrej konsystencji, jedna warstwa wystarczy, żeby całkowicie pokryć, idealnie pokryć paznokieć, więc bardzo fajne. Kolor numer 47 to jest drugi kolor. To kolor takiej brzoskwini opalizującej. Bardzo ładny, stonowany, delikatny, elegancki kolor na gdzieś jakieś spotkanie służbowe. To jest kolor od Chanel. Tu jest jego nazwa, to jest Peche Nectre bodajże, tak to się czyta. No, brzoskwiniowy nektar po polsku. Bardzo fajny lakier, bardzo ładny. I ostatnia rzecz do paznokci. Skończył mi się Seche Vite, czyli szybko wysychający lakier nawierzchniowy. I zdecydowałam się na próbę na Revlon Quick Dry Top Coat. Słuchajcie, rewelacja. Bardzo fajny. Owszem, nie, aż tak szybko nie wysusza jak Seche Vite, ale poza tym jego właściwości są bardzo zbliżone, a nawet ten, powiedziałabym, że, oj, przepraszam, że pozostawia bardziej błyszczącą powłokę, powierzchnię. Nie rozmazuje, jest naprawdę bardzo fajny. Efekt utrzymuje się, no ja i tak raz na 3 dni co najmniej zmieniam <laughs> paznokcie, bo mi się nudzą, także efekt spokojnie utrzymuje się 3 dni, jak dłużej to nie wiem. Moi drodzy, pielęgnacja. Dwie rzeczy do zupełnie innych części ciała, ale dwie rzeczy z Regenerum. Słuchajcie, Regenerum jeszcze mnie nigdy nie zawiodło. Pierwsza absolutnie genialna sprawa to jest odżywka ta do rzęs, która jest w zasadzie podwójna, ponieważ tutaj z tym pędzelkiem jak do linera malujemy sobie, znaczy malujemy, faktycznie nakładamy ją jak liner na linię rzęs, natomiast tutaj mamy taką zwykłą szczotkę jak przy tuszu do rzęs. Natomiast słuchajcie, ja po miesiącu mam rzęsy jak sztuczne. Po prostu są tak fenomenalnie długie i w ogóle się nie łamią i po prostu rewelacja dla mnie. Serdecznie polecam do kupienia w aptekach za naprawdę nieduże pieniądze, a jest świetna. A druga rzecz, wiadomo, przed latem, przed założeniem sandałów, zawsze mamy po zimie, po głębokich butach problem ze stopami, z piętami. Przynajmniej ja zawsze mam. No i chciałam je doprowadzić, próbowałam wielu różnych kosmetyków, żeby doprowadzić je do stanu używalności, żeby wyglądały ładnie, schludnie, delikatnie i Regenerum do pięt po prostu the best. Używam go raz dziennie, na noc. Jest rewelacyjny. Po 2 tygodniach moje pięty po prostu są jak u dziecka. <laughs> Są takie ładne, mięciutkie, nie są w ogóle popękane, nie są takie jakby wyżłobione zmarszczkami takimi, no genialne, rewelacja. Kolejna rzecz do pielęgnacji to jest krem. Bielenda, krem CC.
Ten zielony to jest do zaczerwienień. Oczywiście z zielonym pigmentem, jak widać. Słuchajcie, bardzo, bardzo mi on odpowiada. Z tym, że ja robię z tym kremem tak, że mieszam go z moim zwykłym kremem na dzień, ponieważ dla mnie on ma troszeczkę zbyt małe właściwości nawilżające, a moja skóra wymaga ogromnego nawilżenia. Natomiast jest bardzo lekki, bardzo fajny i ten zielony pigment sprawia, że ja wcale nie muszę koniecznie za każdym razem nakładać podkładu wychodząc z domu, ponieważ on faktycznie neutralizuje wszystkie takie nieprzyjemne, nieładne przebarwienia. Ja mam cerę naczynkową, delikatną, także no, takie przebarwienia posiadam. I ten krem bardzo, bardzo dobrze je maskuje, no a przy tym właśnie dba o skórę w bardzo delikatny, przyjemny sposób. I na szczęście też w zmieszaniu z moim zwykłym kremem na dzień nie powoduje żadnych problemów z makijażem, czyli nie spływa na mi makijaż ani nic takiego. Jeszcze jedna rzecz do twarzy. Moje odkrycie rewelacyjne, maseczka z kawiorem z Avonu, Planet Spa. To jest maseczka typu peel off. To jest maseczka, która ma za zadanie generalnie skórę odżywić, wygładzić. Jest świetna, ponieważ ona robi dwie rzeczy na raz. Z racji tego, że jest maseczką typu peel off, to oczyszcza nam skórę, a z drugiej strony ją niesamowicie faktycznie wygładza i neutralizuje wszelkie przebarwienia. Także jest dla mnie naprawdę rewelacyjna, to jest dwa w jednym i naprawdę działa, jest super. Pielęgnacja włosów. Ja z racji tego, że mam włosy krótkie bardzo, oj, sorry pies. Z racji tego, że ja myję włosy codziennie, bo mam takie króciutkie, jak widać, potrzebowałam odżywki, której właśnie będę mogła spokojnie codziennie używać i trafiłam, chciałam wypróbować Ziaję. Ziaja, naturalna oliwkowa odżywka do włosów, 4,80. <laughs> Słuchajcie, pachnie ślicznie, a przede wszystkim jest super delikatna i wspaniale dba o moje włosy. Moje włosy są bardzo miękkie po niej, bardzo fajnie się układają, a nie są zupełnie przeciążone. Także jest to idealna, delikatna pielęgnacja, wzmacniająca, odżywiająca i przede wszystkim nawilżająca do codziennego stosowania. Serdecznie, serdecznie polecam. Jeszcze jedna rzecz do włosów. Moje włosy naturalnie się kręcą, ale żeby podkreślić jakby ich skręt, czy podkreślić te fale, które mi się robią, żeby to był taki bardziej rockowy look na przykład, polecam serdecznie taki preparat Got2B. To jest Beach Girl.
To jest spray z wodą morską, który nadaje włosom jakby teksturę, czyli bardziej podkreśla wszelkie fale, wszelkie takie załamania, kręcenia i tak dalej. Serdecznie, serdecznie polecam, jest bardzo fajny. Z tym, że przy używaniu ogólnie produktów zawierających sól morską, no trzeba bardzo dbać o nawilżenie włosów, ponieważ one mogą wysuszać. Także z umiarem stosujemy takie rzeczy i tylko od czasu do czasu, ale efekt jest fajny. Pielęgnacja ciała do mojej suchej skóry, absolutna rewelacja. Nivea Natural Oil, olejek pod prysznic. Super, super, super. Jak wychodzę spod prysznica, a umyję się tym olejkiem, wysuszę delikatnie skórę, to po prostu mam tak przyjemną, pachnącą i nawilżoną, że no jakby nie to, że wiem, że ona i tak wyschnie, bo moja skóra jest mega sucha, to pewnie nawet bym specjalnie balsamów jakichś super nawilżających nie używała, ponieważ to naprawdę bardzo, bardzo nawilża. I tylko trzy rzeczy do makijażu. Pierwsza rzecz, absolutnie świetny korektor pod oczy. To jest The One Luminous Concealer od Oriflame. Słuchajcie, on jest niesamowity. Wtapia się w skórę tak, że praktycznie ma się wrażenie, że jego tak tam nie ma. W ogóle nie widać, że się użyło jakiegoś kosmetyku, a efekt jest, ponieważ rozjaśnia fenomenalnie skórę. Tak jak mówię, jest bardzo delikatny, bardzo leciutki, bardzo fajnie rozjaśnia, nadaje super naturalny efekt, trzyma się cały dzień i jest po prostu świetny. Na moją skórę działa idealnie. Szminka, którą notabene mam właśnie na ustach, w której się absolutnie zakochałam, to jest szminka z Astor. Soft Sensation, kolor 400. To jest z tych nowych nawilżających szminek. Jest niesamowicie napigmentowana, więc kolor jest bardzo intensywny, a przy tym w ogóle nie wysusza ust, co jest dla mnie ważne. I sprawia, że one są takie przyjemnie nawilżone, nie są kleiste w ogóle. Także bardzo serdecznie te szminki polecam. <clears throat> Tam jest jeszcze parę takich innych kolorów, tylko niestety jedna rzecz mi nie pasuje w kolorystyce, ponieważ są tylko takie mocne kolory, na przykład nie ma nude, co mnie boli, bym chętnie kupiła. <laughs> I ostatnia dzisiaj rzecz. Kuleczki, chyba wszystkim znane, brązujące kulki z Avon Glow. Nie chcę ich tu wyciepnąć. Po prostu kuleczki brązujące. Dla mnie świetne, ponieważ nie są błyszczące, nie zawierają drobinek brokatu, bo od nabłyszczania to ja mam rozświetlacz. Także można nimi bardzo naturalnie podkreślić twarz i sprawić, że faktycznie wygląda ona jak muśnięta słońcem. Także serdecznie, serdecznie te kulki polecam, tylko trzeba z nimi rozważnie, ponieważ są dość mocno napigmentowane, więc można łatwo przesadzić i wyglądać sztucznie. I to by było, moi drodzy, na tyle. Przepraszam za przerywnik <laughs> z moim psem. I zapraszam do następnego filmiku, który niedługo się także ukaże. Będzie to projekt Denko. Dzięki, kochani, za oglądanie i do następnego razu. Pa!